Janikowo, około dziesięciotysięczne miasto w województwie kujawsko-pomorskim, niedaleko Inowrocławia. To właśnie jemu Międzynarodowa Federacja Motorowodna powierzyła organizację pierwszego w Polsce festiwalu motorowodnego.
Zawody motorowodne rangi Mistrzostwa Europy, świata w Polsce są przynajmniej od czterdziestu lat organizowane. Ale do tej pory żaden z organizatorów takiego zaszczytu nie dostąpił.
Dla najsilniejszej z klas biorących udział w zawodach w Janikowie F pięćset to pierwsza eliminacja Mistrzostw Świata. Dla pozostałych klas F sto dwadzieścia pięć i trzysta pięćdziesiąt to okazja na pierwsze punkty w klasyfikacji Mistrzostw Starego Kontynentu.
Mamy dużo szczęścia, ponieważ pierwsza eliminacja festiwalu wodnego się nie odbyła i, i mamy tutaj naprawdę zjechało do Janikowa cała światowa czołówka.
I to nie czcze przechwałki. Swoją łódź przygotowuje między innymi Attila Havas, Węgier, który na koncie ma już pięćdziesiąt dwa medale najważniejszych na świecie imprez motorowodnych. A on zaledwie otwiera listę zgłoszonych zawodników.
Są wielokrotni mistrzowie świata, mistrzowie Europy, w tym nasi zawodnicy i to jest bardzo sympatyczne i miłe.
Wśród biało-czerwonych są między innymi wielokrotni mistrzowie świata i Europy Henryk Synoracki i Tadeusz Harenza. Ten ostatni to też świeżo upieczony tegoroczny wicemistrz Europy w klasie O pięćset. Apetyty na podium dla naszych zawodników w Janikowie są więc ogromne.
Tutaj przyjechaliśmy do Janikowa teraz na eliminację Mistrzostw Świata. No tutaj, no zobaczymy. Inna woda trochę, troszeczkę się widzę jeździ wolniej, no ale dostosujemy sprzęt do wody.
Po czterech latach do ścigania na wodzie wraca Krzysztof Bartnicki. To nie kto inny jak syn Witolda Bartnickiego, doświadczonego motorowodniaka z Warszawy.
Bo żeby nie ojciec, to bym mi w tym roku pewnie nie, nie wystartował, a to jednak ojciec dał taki pierwszy bodziec do tego, żeby pojechać do Tadeusza Harenzy i on tam pomógł nam motor złożyć.
Po pierwszych treningach widać już, które zespoły wykonały zimą największą pracę. Chociaż po pierwszym wodowaniu zawodnicy ostrożnie wypowiadają się o swoich szansach w końcowej klasyfikacji.
Je to jenom, je to jenom technika. Je to jenom technika a člověk neví, stane se, může se stát, může to vydržet, nevydrží to.
To jest tylko technika. Człowiek nigdy nie wie, czy coś się stanie, jak to będzie. Tylko Bóg to wie.
Jenom Bůh to ví.
No przejechałem parę kółek, jest na razie dobrze, ale z czym to się skończy, tego nie wiem.
I hope to finish all three heats without big trouble and no crash, no damage.
Chcę ukończyć wszystkie trzy biegi bez problemów, wypadków czy awarii. To będzie dla mnie wystarczające.
It will be enough for me. This is a good place. I never was here.
To jest świetne miejsce. Nie byłem tu jeszcze.
Only my friends say, ah, Janikowo is a good place.
Polecali mi je tylko znajomi.
Come, but okay, I don't want to be in the top three.
Nie liczę, że będę w najlepszej trójce. Chciałbym być, ale to chyba niemożliwe.
<laughs> I would like, but it's impossible. <laughs>
Po treningu dowolnym i próbie czasowej czas na pierwsze biegi. Pierwsi na pomoście startowym pojawiają się piloci w klasie F sto dwadzieścia pięć. Na linii startu trzynastu zawodników. Wśród nich aktualny mistrz świata Claudio Fanzini i wicemistrz Massimo Rossi. Ale w gronie faworytów eksperci stawiają również Polaka Henryka Synorackiego.